Mmm, kinky.
Męskie prostytutki zabijają klienta podczas pracy. Edwin Faulkner i Juan Carlos Martines-Herrera zostali oskarżeni o zabójstwo, porwanie i kradzież podczas śledztwa dotyczącego śmierci Johna Laubacha. Laubach, lat 57, miał w zwyczaju płacić męskim prostytutkom za seks wiele razy w przeszłości. W marcu 2012 roku Faulkner i Martinez podczas pracy w domu Laubacha związali go kablem. Obrońcy mężczyzn mówią, że taka była wola klienta, który chciał ostrego seksu. Jednak oskarżyciele twierdzą, że mężczyźni namierzyli ofiarę, porwali ją i zabili, po czym ukradli jego kosztowności. Kiedy próbowali sprzedać zrabowane przedmioty, zostali złapani przez policję. Jeśli zostaną uznani winnymi, zostaną skazani na dożywocie.